Teraz to uczniowie, którzy gromadzą się w jednej rodzinie, w jednej wspólnocie pod panowaniem Pana Boga, tam w tej wspólnocie, w tej nowej rodzinie w sposób oczywisty dochodzi do różnego rodzaju tarć, to tam bardzo szybko można odkryć, kim jest ten drugi człowiek. I wówczas wśród tego wspólnego bycia, wspólnego życia, ale także wśród wspólnych nieporozumień szybko okazuje się, że każdy drugiemu jest nieskończenie wiele winny.
Kojarzysz ten werset z Ewangelii, który mówi: jeżeli brat ma coś przeciw tobie, dalej jest mowa o darze, który chce się złożyć przed ołtarzem. Zostaw i idź pojednaj się ze swoim bratem.
Zauważ, Jezusa nie interesuje, kto jest winny. Jezusa interesuje przebaczenie.
Dlatego modlitwa, uwielbienie, jakakolwiek ofiara nie ma sensu, jeżeli wcześniej nie pojednałeś się ze swoim bratem.
Ile Pan Jezus, jak długo i jak intensywnie musiał nabiegać się za Tobą, za mną.
Ja czy Ty, zostawiając dar i idąc za człowiekiem, z którym wiem, że mam niepoukładane relacje, kiedy muszę się nabiegać, kiedy muszę się nawstydzić, kiedy muszę się przełamać, aby wyciągnąć dłoń, to w tej drodze do drugiego człowieka ja staję się już tą ofiarą, która ma być złożona na ofiarę Panu Bogu. Tak jak Pan Jezus stał się ofiarą na krzyżu dla mnie i dla Ciebie.
Dlatego już dziś, jeśli czujesz się uczniem Pana Jezusa, jeśli pragniesz być uczniem Jezusa na serio, włącz się w tę prośbę o odpuszczenie win poprzez własne działanie, poprzez naśladowanie Pana Jezusa i poprzez budowanie przestrzeni pokoju i pojednania nie swoją własną mocą, ale mocą krwi Jezusa Chrystusa.